Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Wyborców Macieja Maciaka. Jest z nami obecny kandydat na urząd prezydenta miasta Włocławek, pan Maciej Maciak. I to jemu oddaję głos.
Witam Państwa serdecznie, witam dziennikarzy i Państwa przy odbiornikach i monitorach komputerów. Chcieliśmy pochylić się nad tematem, który w tej chwili jest bardzo szeroko omawiany w kampanii wyborczej, przejazdów pod torami kolejowymi we Włocławku. Wszyscy wiemy, że linia torów kolejowych przecina Włocławek na dwie części i jest to jakiś tam problem komunikacyjny. Ludzie stoją na przejazdach kolejowych jak w dziewiętnastym wieku, aż dróżnik szlaban podniesie. W związku z tym mamy pewną propozycję. Sam się dziwię, że tyle lat, tyle lat już nie jest ta sprawa rozwiązana. W międzyczasie wybudowaliśmy cały szereg bardzo kosztownych bawialni, a tak ważna sprawa jak komunikacja, a przede wszystkim, przede wszystkim nasza ulubiona ekologia, bo przecież stojąc przed torami palimy więcej paliwa, jest przez kochających ekologię polityków włocławskich tak poważnie zaniedbana, że tych wiaduktów we wszystkich niezbędnych miejscach nie ma. Proszę Państwa, ja jako nadawca telewizji C W dwadzieścia cztery od pierwszych niemal programów starałem się zarazić włocławskich polityków tematem przejść pod torami, przejazdów w zasadzie, bo samo przejście to jest zbyt mało, dużo kosztów, a efekt mizerny. Do tego stopnia, że nawet zapraszałem wysokich urzędników Urzędu Marszałkowskiego na wywiady na nasze fotele i tam ci urzędnicy deklarowali, że są odpowiednie pieniądze na tego typu wiadukty. Pani Beata Krzemińska nawet podawała nam konkretne kwoty, ile taki wiadukt kosztuje. No i na tamten czas te ceny się zbytnio nie zmieniły. Ostatnio usłyszałem, że ceny materiałów budowlanych spadły o dwadzieścia pięć procent, a to oznaka kryzysu. Więc możemy przyjąć, że około dziesięciu, kilkunastu milionów maksymalnie taki przejazd można by było wybudować, a lata lecą, dekady lecą, a my jak gdzieś W małej miejscowości typu wieś czekamy, aż pociąg przejedzie. W trakcie doby przez Włocławek przejeżdża tych pociągów ponad setka, więc tyleż samo razy przejazd jest zamykany i tyle samo razy stoimy bez sensu, marnując czas, pieniądze i zatruwając środowisko. To chyba to najgorsze dla niektórych. Z mojego punktu widzenia, i wydaje mi się, że większość z Włocławian będzie podzielało ten pogląd, najważniejsze jest to, żebyśmy nie marnowali pieniędzy, żebyśmy mogli się dorabiać. Jak nie ma pieniądza na rynku, tylko jest drenowany lub marnowany, to dobrobytu z tego nie będzie. Przejazdy są niezbędne. No i mamy taką sytuację, że lata mojej walki o te przejścia pod torami, sam podpowiadałem niektórym politykom, którym pomagałem robić kampanię, żeby, żeby też w swoich programach to ujmowali. To, proszę Państwa, był mój pomysł, wręcz byłem bardzo natarczywy, zmuszałem tych polityków. Dziś wszyscy mówimy o przejazdach. Jedna partia rządziła, druga partia rządziła, trzecia partia rządziła. Mieli bardzo długie okresy tych rządów, po osiem lat i tak dalej, więc ja już straciłem wiarę, że oni nie to, że nie mogą, tylko nie chcą zrobić tych przejazdów, ale to się bardzo dobrze sprzedaje w kampanii wyborczej. Pamiętam jednego polityka, który co wybory składał interpelację, to polityk poziomu posła, składał interpelację o budowę stopnia wodnego w Siarzewie, tej kolejnej tamy tak zwanej, czyli zapory. Bo to się dobrze sprzedawało. Temat zapory nieruszony jest praktycznie nijak. Pamiętam konferencję prasową we Włocławku w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy uroczyście podpisywano list intencyjny. Prezydent miasta Pałucki wtedy z marszałkiem województwa, nawet zaproszono jakąś organizację ekologiczną, która protestowała, zdaje się, że to była Fundacja Gaja, protestowała, że nie wolno tam robić tej zapory. Wszystko wyglądało, jakby rzeczywiście już było tuż, tuż. Już ileś razy słyszeliśmy, że już pieniądze są na to zabezpieczane i tak dalej, i tak dalej. I zapory nie ma i najprawdopodobniej nie będzie. Proszę Państwa, naprawdę ja jako obywatel tego miasta straciłem wiarę już w te wszystkie obietnice polityków i mam ich dość. W związku z tym przyjrzeliśmy się mm, tunelowi na Zazamczu, który był e, jakiś czas temu budowany, oddany jest do użytku. Wielka nadzieja wszystkich, że będzie to przejazd e, i dla aut, i dla pieszych, i dla rowerzystów. Okazało się, że auta muszą objeżdżać cały czas, że tam auta jeździć nie mogą. W związku z tym My cierpimy, ale najważniejsze dla niektórych polityków, że ekologia cierpi. I nie wybrzmiało to w mediach. Ja nie słyszałem, proszę Państwa, ale z tym tunelem na Zazamczu, który bardzo intensywnie firmował mój kontrkandydat Krzysztof Kukucki z komitetu z nazwą Lewica, coś Lewica. Tam się wielokrotnie pojawiał w kasku. Ja, gdybym nie wiedział, kim jest pan Krzysztof Kukucki, pomyślałbym sobie, że to budowniczy tego tunelu. No ale niestety nie. Dobrze się jego zdjęcia sprzedawały, wiem, na Facebooku i tak dalej. Ludzie lubili, bo my ludzie chcemy wierzyć, że, że fachowiec się nami opiekuje, że fachowiec dopilnuje i wszystko będzie dobrze. W związku z tym mam dla Państwa sensację i jednocześnie wytłumaczenie, dlaczego w naszym mieście żyje się nie tak, jak z naszych marzeń. My już powolutku te marzenia sobie ograniczamy, przyzwyczajamy się do naszego pieskiego życia pod takimi gospodarzami w cudzysłowie, a diabeł tkwi w szczegółach. Proszę Państwa, na ten przetarg, na to przejście, zaledwie przejście pod torami, e, przeznaczono jakąś kwotę pieniędzy. Było to około osiem i pół miliona. Zgłosiły się cztery firmy do tego przetargu. Przejrzały warunki tego zadania. W związku z tym, gdy otworzono koperty, okazało się, że najniższą kwotę dała lokalna firma Mosty Kujawy na osiem milionów pięćset sześćdziesiąt tysięcy, osiem milionów pięćset sześćdziesiąt tysięcy, firma z Włocławka, tak? Druga co do kwoty oferta, droższa, o blisko milion złotych, to firma Want. dziewięć milionów pięćset osiemdziesiąt tysięcy z Tczewa, z województwa, zdaje się, pomorskiego. Trzecia firma włocławska, firma Huzar, dała bardzo podobną kwotę, dziewięć milionów osiemset sześćdziesiąt tysięcy, tam dwieście coś tysięcy drożej, ale lokalna firma. No i czwarta, najdroższa oferta, była to oferta firmy Strabag. To obcy kapitał, już totalnie obcy, spoza nawet Polski, już nie to, że z Włocławka, czy nawet spoza województwa, dała dziesięć milionów dwieście czterdzieści tysięcy. Firma zarejestrowana jest jako Strabag Polska w Pruszkowie. A to jest wiadomo, że zewnętrzny kapitał. No i proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że Nie wygrała ta firma, która dała najniższą ofertę, czyli Mosty Kujawy z Włocławka. Bo zarządzający Włocławkiem uznali, że nie nadaje się do wykonania tej inwestycji. Proszę Państwa, w związku z tym odrzucono tę najtańszą o milion złotych ofertę i przyznano y, wykonanie firmie Want z Tczewa. Dlatego milion złotych y, drożej kosztowała ta inwestycja. To jakby wszyscy wiemy, tego typu informacje były w mediach. Ale w mediach, i nie dziwię się tu dziennikarzom, że nie opublikowali, nie podali, to trzeba by, proszę Państwa, naprawdę tony dokumentów każdego dnia wertować, po wielu urzędach się dowiadywać, ale od tego jest władza miasta, a szczególnie lubiący kontakty z mediami mój konkurent, pan Krzysztof Kukucki, żeby poinformować włocławian, jak ta sprawa się zakończyła. I tutaj już ja przynajmniej jako obywatel tego miasta, który płaci podatki, oczekuje oglądania każdej złotówki z dwóch stron, jak to niektórzy politycy deklarują, oczekiwałem, że jakby coś było nie tak, jak gdzieś będzie coś przepłacone, to pan Kukucki mnie poinformuje. Wszak lubił się tam fotografować. Proszę Państwa, firma Mosty Kujawy odwołała się do Krajowej Izby Obrachunkowej, odwoławczej, tak? Odwoławczej, przepraszam bardzo, i e, złożyła protest w tej sprawie. Krajowa Izba Odwoławcza, e, za moment poprosiłem pana Michała Czajkowskiego, który jest prawnikiem, e, przedstawi nam to e, bardziej szczegółowo, uznała, że wyrzucenie naszej tu włocławskiej firmy Mosty Kujawy z tego przetargu było niezgodne z prawem. Gmina przegrała sprawę, poniosła wszelkie koszty tego postępowania, a my dostaliśmy droższą inwestycję, czyli e, może te wszystkie opłaty, daniny, podatki, które nam tu e, bohatersko koalicja P O i Lewicy e, podnosiła, e, uzupełniły nadwyżkę ten, tego miliona. E, jakby było mało tych podwyżek, które P O i Lewica robiła, to jeszcze Prawo i Sprawiedliwość nam centralnie podwyżki robiło.
Jeszcze jest jedna ciekawa sytuacja y, związana z tunelem na Zazamczu. W międzyczasie Rada Miasta Włocławek, czyli no obecnie ubiegający się w większości, chcący służyć nam ludzie, przegłosowali na Radzie Miasta zwiększenie kwoty właśnie o ten milion na tunel na Zazamczu. Bo gdyby tego nie zrobili, to firma Want z Tczewa nie mogłaby wykonywać tej inwestycji. Mam pytanie do nas wszystkich. Jak to się dzieje? Czy my, czy my sobie zdajemy sprawę z tego, jak ten system działa we Włocławku? Jak ci politycy sprawnie, jeżeli trzeba zabezpieczyć interesy firmy Want, a nie interesy włocławian, jak ten system sprawnie działa, że nawet dodatkowo przegłosowali dodatkowy milion na budowę tunelu, zaledwie tunelu pod torami na Zazamczu. W kwestii Krajowej Izby, to niech się tutaj pan Michał Czajkowski wypowie. Ja jeszcze później mam też ważne informacje nam do przekazania.
Tak, pozwolę sobie pokrótce wyjaśnić, jak wyglądała ta sytuacja w momencie, kiedy odrzucono ofertę naszej lokalnej firmy Mosty Kujawy. Ta firma uznała, że została odrzucona niesłusznie, ponieważ podnoszono, że nie ma odpowiedniego doświadczenia w wykonywaniu podobnych robót. Tam były kwestie dosłownie semantyczne, czyli różnice między tunelem a mostem, mostem a wiaduktem, czy któreś z inwestycji, które były wcześniej wykonywane, spełniają te warunki. A Krajowa Izba Odwoławcza powiedziała wprost, oferta firmy Mosty Kujawy została odrzucona niesłusznie, w związku z, z czym nasze miasto jest zobligowane do powtórzenia całej procedury, przejrzenia ponownie wszystkich ofert i wybrania ponownie oferty najkorzystniejszej. Z przykrością muszę stwierdzić, że wyniki nie zmieniły się podczas kolejnego rozpatrywania.
Proszę Państwa, ja dopowiem, mało tego. Myślicie Państwo, że zarządzający Włocławkiem, w tym prezentujący się w kasku pan Krzysztof Kukucki, e, zobligowani e, wyrokiem, werdyktem e, Krajowej Izby Odwoławczej, myślicie, że po, e, rozpisali kolejny przetarg? Nie, nie rozpisali kolejnego przetargu. Całe szczęście, że ten dobry człowiek, przedsiębiorca, nie pozwał ich do sądu o potężne odszkodowanie, bo my byśmy wszyscy za to płacili. Proszę Państwa, Chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, że jak nie ma zamówień w takiej firmie, która wykonuje no, poważne roboty budowlane, to i ludzi trzeba zwolnić. I wypłaty są niższe. Za to myślę, że firma Want z Tczewa, której bohatersko pomogli radni, yy, uchwalając dodatkowy milion złotych, a ten milion mógłby być przeznaczony na mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju potrzeb. Milion złotych, proszę Państwa, to trzydzieści organizacji pozarządowych, stowarzyszeń we Włocławku mogłyby dostać po trzydzieści trzy tysiące yy, i ich działalność, często bardzo potrzebna, yy, byłaby realizowana. A tak, proszę Państwa, tak się zabija właśnie aktywność społeczną. Na przykładzie zabijania aktywności przedsiębiorców lokalnych i na przykładzie niedoinwestowania organizacji pozarządowych, bo pieniędzy nie ma, ale jak trzeba, radni bohatersko uchwalają dodatkowy milion, żeby łamiąc wyrok Krajowej Izby Odwoławczej, firma Want mogła realizować przetarg, do którego nie miała prawa.
Szanowni Państwo, ta sprawa to jest tylko jeden z przykładów na to, jak po raz kolejny zmarnowaliśmy, no w tym przypadku pięć i pół roku, czy, czyli całą kadencję samorządową. Po raz kolejny wybrano osoby z tych samych partii politycznych, które mając cztero, ośmio, dziewięcio, dziesięcio, kilkunastoletnie doświadczenie w samorządzie, dalej mamią nas obietnicami, że jeszcze chwilka, jeszcze tylko raz nas wybierzcie i my już zrobimy poszczególne rzeczy, bo już jesteśmy coraz bliżej zrobienia tego, owego. Jesteśmy mamieni takimi obietnicami i jeżeli nie zmienimy swojego sposobu myślenia i tego, jakich polityków wybieramy, a właściwie nie polityków, tylko działaczy, to nic w tym mieście się nie zmieni. Dlatego my, jako Komitet Wyborczy Wyborców Macieja Maciaka, proponujemy mieszkańcom Włocławka nową jakość. Nową jakość w myśleniu o mieście kategoriami budżetu domowego. My musimy oglądać każdą złotówkę, my musimy w tym mieście zrobić porządki i wtedy będą pieniądze na całodobowe apteki, na wszystkie te rzeczy, które, które teraz są obiecywane. Szanowni Państwo, mamy bardzo nietypową kampanię, ponieważ odnoszę wrażenie, że większość kandydatów schowała się za milionami banerów, które są rozwieszane po całym mieście do takiej skali, że w drukarniach zaczyna już brakować oczek do, do oczkowania banerów. To jest sytuacja, której do tej pory y, chyba nie miała miejsca w mieście. Na ulicach nie widać kandydatów. Kandydaci boją się najwyraźniej rozmawiać z wyborcami, bo wiedzą, co mają na swoim sumieniu, a mają na swoim sumieniu zmarnowane nasze lata. Nasze lata, często młode.
I tyle.
Jeżeli pan Krzysztof Kukucki i jego koledzy z komitetu, kandydaci na radnych, mają wypisane hasło czas gospodarza, to ja bym prosił, żeby pan Krzysztof Kukucki, jak i ci radni, którzy na pewno głosowali za tym zabraniem nam miliona złotych, nam obywatelom, niech cały czas władza pamięta, że nie, nie są naszymi właścicielami, że mają działać w naszym interesie, to ja bym chciał, żeby się wytłumaczyli z tego typu gospodarności. Jak można złamać, panie Michale, wyraźnie jest napisane, wyrok Krajowej Izby Odwoławczej. Tak? Jak można nie wypełnić wyroku? To się w głowie nie mieści. Proszę Państwa, oni robią co chcą. Ja odnoszę wrażenie, że słuchając wypowiedzi, reklam, a i patrząc na te uśmiechnięte buzie kandydatów, że ja oglądam jakieś reklamy korporacji, firm, które widzimy w telewizji. Zwróćcie Państwo uwagę, że jest taki kanon reklamy w telewizji nam puszczanej w internecie, że grające tam postaci, promujące jakiś produkt czy usługę, to oni się tak jakoś dziwnie zachowują. Tacy jakby troszkę niepełnosprawni. Ciągle zadowoleni, ciągle rozchachani, a przecież e, wiemy, że e, chodzi o brutalny biznes. I ja odnoszę wrażenie, że kampania wyborcza tychże ludzi u nas w samorządzie przypomina mi takie dosłownie reklamy z telewizji. Ja wiem, że ten produkt jest lichy. Ostatnio przeprowadzono badania. Topowi producenci herbaty, najgorsza jakość herbaty jest wciskana. Ja mam wrażenie, że dosłownie oni chyba pomylili się z zawodem, że powinni grać w reklamach. Ale proszę Państwa, jeżeli my nie będziemy na tyle mądrzy, żeby się nie zorientować, że to jest tylko gra pozorów, a fakty to to, co Państwu przedstawiliśmy, no to po nas. To może zasługujemy na taki los, który nas czeka, że będziemy opuszczać to miasto. Ludzie ambitni już dawno Włocławkowi podziękowali, a potrzebujemy ludzi ambitnych. A ci, którzy tu zostają, przedwcześnie umrą, bo w biednym mieście będzie biedna opieka medyczna. Będą niedouczeni lekarze, będą pracowali z musu, będzie im się wydawało, że, że się poświęcają za takie grosze i nie będą dobrze pracować. Potrzebujemy ludzi zdolnych, ambitnych, żeby nie wyjeżdżali z miasta. Ale tylko i wyłącznie możemy zrobić to przez wybory. Proszę Państwa, e, ja wiem, jaka jest o mnie legenda rozpuszczana po mieście przez przestępców szkalujących mnie, kłamiących na mój temat. Są takie historie zmyślane, że się w głowie nie mieści.
Chcecie nową jakość? Chcecie normalnego życia? Chcecie być zadowoleni? To wybierzcie kogoś, kto stara się być silny w stosunku do silnych, a nie w stosunku do słabych. A ja odnoszę wrażenie, że politycy, którzy dziś się bardzo ładnie uśmiechają, dziś nawet ten ich aktorski ton, bo ja to bym chciała, żeby tam schronisko dla zwierząt. Proszę Państwa, no to jest jakiś skandal, no przecież ta kobieta, czy ten człowiek nie mówi tak na co dzień, czyli odgrywa jakąś rolę. Ja bym chciał, żebyście Państwo zaufali, uwierzyli, że y, ja jako Maciej Maciak, przyszły prezydent, na pewno będę zdecydowany i silny, może nawet agresywny w stosunku do tych, którzy będą chcieli nam zrobić krzywdę. Ale nigdy nie skrzywdzę zwykłego, dobrego człowieka. Nigdy. Potrafię rozróżnić, mam już bardzo duże doświadczenie, więc nie bójcie się i zaryzykujcie. Do tej pory nic dobrego z rządzenia partii telewizyjnych, tych trzech głównych we Włocławku, nam nie wyszło. Statystyki są nieubłagane. Proszę Państwa, dziesięć tysięcy ludzi ubyło w ciągu miasta, to jest zapaść dem- de- demograficzna. dziesięć tysięcy ludzi przez pięć lat? Zapaść demograficzna. Mamy zapaść demograficzną i musimy sobie zdać z tego sprawę. To tyle na dzisiejszej konferencji. Na następnych konferencjach podamy Państwu następne szokujące fakty na temat tego, jak jest zarządzane nasze miasto, które są w totalnej sprzeczności do tej promocji, do tej oferty, do tych reklam, które teraz Państwo oglądacie i ulegacie im, i ulegacie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.